Dzień dobry, oto kolejny odcinek programu ITbiznes o nowych technologiach w biznesie. Drodzy Państwo, o niedoborach układów scalonych opowiadam w moim programie już wielokrotnie od wielu miesięcy. Na pewno takie informacje docierają do Państwa również z wielu innych źródeł, chociażby jeżeli próbowaliście zamówić w ostatnim czasie samochód, to na te samochody dzisiaj trzeba czekać miesiącami, a nawet ponad rok. Niedobory układów scalonych spowodowane są nie tylko pandemią koronawirusa, ale także zwiększonym zapotrzebowaniem na półprzewodniki przez takie branże jak cloud computing, komputery PC, sztuczna inteligencja, opieka zdrowia czy chociażby wspomniane samochody. W niektórych z tych branż popyt na układy elektroniczne wzrósł nawet o 50% rok do roku. Producenci urządzeń elektronicznych, ale także samochodów czekają w tym momencie na zamówione układy elektroniczne nawet od 20 do 52 tygodni. Przeliczając ten czas na miesiące, oznacza to, że czekają od 5 miesięcy do nawet ponad roku, aż dostaną zamówione półprzewodniki. Według raportu Deloitte'a ta sytuacja ma się jeszcze utrzymywać do końca 2022 roku, czyli jeszcze przez przynajmniej rok. Pod koniec 2022 roku ten czas oczekiwania ma zostać skrócony do 20 tygodni, czyli nieco ponad 2 miesięcy, ale oznacza to, że skutki tych niedoborów układów scalonych będziemy jeszcze odczuwać przez kolejne miesiące, czyli jeszcze w 2023 roku, bo dopiero wtedy oczywiście producenci czy elektroniki, czy samochodów będą montowali te zamówione układy w tych produktach, czy w tych urządzeniach. Więc musimy liczyć się z tym, że sytuacja z niedoborami układów scalonych będzie się utrzymywać jeszcze być może przez 2 lata, licząc od dzisiaj. Najwięksi producenci układów półprzewodnikowych, tacy jak Samsung, TSMC czy Intel, ogłosili nakłady inwestycyjne w wysokości ponad 60 miliardów dolarów, głównie na budowę nowych fabryk, przede wszystkim na terenie USA. Także rząd amerykański w ramach ustawy Chips for America ogłosił, że wesprze kwotą 52 miliardów właśnie branżę układów półprzewodnikowych w zakresie badań, projektowania i produkcji półprzewodników. Efekty tych inwestycji zobaczymy jednak dopiero ponownie za kilka lat, ponieważ wybudowanie pojedynczej fabryki to są 2-3 lata, czyli dopiero za 3 lata taka fabryka ruszy z produkcją i dopiero wtedy będzie w stanie nadrobić ten dołek, który teraz powstaje w wyniku niedoboru układów scalonych. Natomiast eksperci teraz ostrzegają już przed odwrotnym zjawiskiem, czyli zjawiskiem nadmiernej podaży układów scalonych, ponieważ wszyscy w tej chwili producenci rzucili się na produkowanie, na budowy fabryk, będą produkować układy scalone w bardzo dużych ilościach. Może się okazać, że nie będzie dostatecznej liczby odbiorców tych układów i tych układów będzie za dużo, co z jednej strony spowoduje spadek tych układów i to jest akurat dobra informacja dla klientów, ale z drugiej strony spadną przychody i zyski samych producentów, więc to jest akurat informacja, która ich tutaj na pewno zmartwi, więc na pewno muszą sobie dobrze zaplanować całą produkcję, myśląc już bardzo perspektywicznie o te kilka lat do przodu. W obliczu obecnych problemów koncerny motoryzacyjne zawierają teraz strategiczne alianse z producentami układów półprzewodnikowych.
I na przykład taki Stellantis, czyli francusko-włosko-amerykański koncern, który powstał w tym roku i który jest właścicielem takich marek jak Peugeot, Opel, Renault, Fiat, Dodge, Jeep czy Citroën, zawarł koncern strategiczny z tajwańskim Foxconnem. Na mocy tej umowy Foxconn będzie dostarczać Stellantisowi układy scalone do samochodów właśnie produkowanych przez grupę Stellantis, ale jednocześnie Foxconn zamierza również skorzystać z doświadczenia Stellantis w zakresie produkcji samochodów, ponieważ Foxconn również zamierza produkować własne samochody w ramach platformy Foxconn EV. W październiku Foxconn zademonstrował trzy prototypy samochodów elektrycznych. Samochody będą sprzedawane pod marką Foxtron i to są modele Foxtron Model E, czyli luksusowy sedan, Foxtron Model C, czyli SUV i Foxtron Model T, czyli bus. Układy scalone produkowane przez Foxconn będą wykorzystywane zarówno właśnie w samochodach Foxtron, jak i wspomnianych przeze mnie samochodów grupy Stellantis. Podobny alians ogłosił również BMW, który podpisał umowę z producentem mikroprocesorów Innova Semiconductors oraz fabryką Global Foundries. W ramach tej umowy BMW zobowiązał się do kupowania milionów układów półprzewodnikowych, które w pierwszej kolejności będą montowane we flagowym modelu elektrycznego samochodu BMW, czyli BMW iX, ale w przyszłości te układy również trafią do pozostałych modeli samochodów BMW. Czyli jak widać, ten niedobór układów półprzewodnikowych, jaki w tym momencie występuje, zmienia zupełnie rozkład sił na rynku. Producenci zakładają różne alianse, różne muszą ważne strategiczne decyzje teraz podejmować. I chodzi oczywiście o to, żeby nadążyć za tym rynkowym popytem przede wszystkim na elektronikę, ale także na samochody. A skoro już jesteśmy przy samochodach i przy tych właśnie samochodach elektrycznych, to chciałbym wspomnieć o bardzo ciekawym, czy powiedzieć trochę więcej nawet o bardzo ciekawym eksperymencie, który przeprowadził japoński producent papieru, czyli Nippon Paper. Otóż naukowcom pracującym dla tego koncernu udało się skonstruować akumulator z pulpy celulozowej. Pierwsze eksperymentalne ogniwo, które udało się wytworzyć tym naukowcom, ma co prawda bardzo niewielką wydajność, ponieważ z tego ogniwa udało się zasilić diodę LED, która świeciła przez zaledwie 7 sekund, ale istotne jest to, że rozwiązanie jest całkowicie ekologiczne i że pozbawione jest całkowicie metali ziem rzadkich. Te metale ziem rzadkich są niezbędne do produkcji tradycyjnych akumulatorów litowo-jonowych i tutaj jest akurat największy problem w przypadku tych akumulatorów, że tych metali ziem rzadkich jest bardzo mało, a potem podczas procesu recyklingu albo jak się wyrzuca takie akumulatory, one po prostu zanieczyszczają środowisko. W przypadku akurat tych akumulatorów, które opracował Nippon Paper, te akumulatory po prostu będą bardzo ekologiczne.
Ogniwa z tych akumulatorów wykonano z nanowłókien celulozowych o średnicy zaledwie 3 nanometrów, czyli 3 miliardowych części metra. I same włókna są rafinowane z pulpy drzewnej. Bardzo, bardzo ciekawe, jak oni to dokładnie robią. Z tych włókien tworzy się specjalną folię i ta folia jest przekładana, czy oddzielona jest folią aluminiową, która w tym wypadku pełni rolę elektrody. To, co jest akurat istotne, że tak zbudowany akumulator nigdy nie podlega zużyciu, czyli może być ładowany miliony razy, może być miliony razy rozładowany. To także jest kolejna przewaga tego akumulatora nad tradycyjnymi akumulatorami litowo-jonowymi, które po kilkuset albo po kilku tysiącach cykli po prostu już nadają się do recyklingu, już nie da się z nich dalej korzystać. Obecnie wyprodukowane ogniwo jest bardzo malutkie, ono waży zaledwie 0,15 grama i z tego ogniwa, tak jak wspomniałem, udało się zasilić diodę przez kilka sekund. To oznacza też gęstość energetyczną tego ogniwa na poziomie 1 watogodziny na kilogram. Natomiast jeśli chodzi o limit tej technologii, to jest 10 watogodzin na kilogram, co oznacza, że nadal jest to 20 razy mniej niż w przypadku tradycyjnych akumulatorów litowo-jonowych. Czyli jeszcze bardzo długa droga jest do tego, żeby te akumulatory wyprodukowane, czy ten prototyp tego akumulatora zaprezentowany przez Nippon Paper był w stanie konkurować z tradycyjnymi akumulatorami. Natomiast Nippon Paper ma bardzo dużą nadzieję na szybki rozwój tej technologii. Już za 2 lata obiecuje, że będzie w stanie zasilić z tych akumulatorów małe drony, a do 2030 roku z tych akumulatorów ma zasilać również smartfony. Docelowo oczywiście takie akumulatory mogłyby trafić do samochodów elektrycznych, ale tutaj myślę, że mówimy raczej o takiej perspektywie pewnie 20 lat. Ale jest to już też ciekawa informacja, że powstają alternatywne akumulatory do tych tradycyjnych, zanieczyszczających środowisko akumulatorów litowo-jonowych. I na koniec wiadomość dotycząca systemu Pegasus, o którym ostatnio często opowiadam w moim programie. Jest to narzędzie skonstruowane przez, czy stworzone przez izraelską firmę NSO Group i służy do inwigilowania smartfonów teoretycznie przestępców, a w praktyce niestety różnie to bywa. W związku z czym kontrowersje, które narosły wokół Pegasusa, są na tyle duże, że firma NSO Group ma w tej chwili duże problemy w działaniu. Mianowicie ostatnio amerykański Departament Handlu umieścił NSO Group na czarnej liście, a firma Apple pozwała NSO Group, zarzucając firmie to, że inwigiluje użytkowników iPhone'ów. To się akurat oczywiście Apple'owi bardzo nie podoba i Apple chciałby zakończyć ten proceder, tak żeby już NSO Group nie mogło inwigilować tych użytkowników. Spór prawny trwa, natomiast to też oznacza bardzo duże problemy również wizerunkowe dla samej NSO Group. Efekty tych problemów, z jakimi w tej chwili się spotyka NSO Group, są takie, że firma zamierza zamknąć całkowicie projekt Pegasus. Dobrze Państwo usłyszeliście, bardzo możliwe, że ten projekt całkowicie zniknie i możliwe, że firma zupełnie zostanie sprzedana. Podobno w proces zaangażowane są już dwa amerykańskie fundusze, które zamierzają zainwestować 200 milionów dolarów w NSO Group.
Natomiast samo zamknięcie narzędzia Pegasus nie oznacza oczywiście likwidacji samej firmy NSO Group, ponieważ to jest firma, która osiąga połowę swoich przychodów właśnie z rozwoju Pegasusa, a drugą połowę z wielu różnych innych działań. Natomiast firma ma bardzo duże doświadczenie w zakresie cyberbezpieczeństwa, co oznacza, że można byłoby to doświadczenie, te wszystkie informacje zebrane przez pracowników NSO Group wykorzystać do tego, żeby świadczyć właśnie takie usługi cyberbezpieczeństwa. NSO Group także rozwija technologię dronów, tak więc tutaj ta technologia również jest podobno na bardzo zaawansowanym poziomie i ci inwestorzy mają również nadzieję na to, żeby wykorzystać to rozwiązanie. Natomiast samo zamknięcie tego rozwiązania Pegasus spowoduje bardzo duże straty dla samej NSO Group. Jeszcze 2 lata temu zarząd NSO Group wyceniał tą firmę na ponad miliard dolarów. Teraz jeżeli mówimy o inwestycji na poziomie 200 milionów dolarów, to też już widzimy, jak znaczący jest spadek wartości NSO Group bez samego Pegasusa. W tym roku firma osiągnęła przychody na poziomie 230 milionów dolarów. To jest o 8% mniej niż w 2018 roku. No a w przypadku tego Pegasusa oczywiście te wyniki będą znacznie gorsze, ponieważ połowa tego przychodu, tak jak wspomniałem, pochodzi ze sprzedaży licencji na oprogramowanie Pegasus. Więc bardzo ciekawa informacja dotycząca Pegasusa. Drodzy Państwo, i to tyle z takich wiadomości, które przygotowałem w pierwszej części programu ITbiznes. Teraz zapraszam na krótką przerwę, a po przerwie rozmowa z gościem. Bardzo dziękuję i do zobaczenia za chwilę.